Deszcz był naprawdę mocny, taki, że momentami to po prostu apokalipsa. Mi natomiast udało się złapać stopa. Nie na zachód, nie na wschód, nie na południe, skąd przyjechałem, ale na północ, ponieważ tutaj niedaleko udało mi się kiedyś dowiedzieć, że jest piękny prom przez Dniestr i właśnie do tego promu próbuję się dostać.
Ну, там я, може, десь за 15 кілометрів десь так ще.
Droga jest ło, czyli strasznie dziurawa, ja mam zaparowany obiektyw, ale co najważniejsze, dostałem zaproszenie w gościnę, czyli coś, czego mi bardzo brakowało, kontaktu z mieszkańcami, bezpośrednio po prostu kontaktu. Więc jedziemy do wsi Onut, która jest nad samym Dniestrem, a prom zostawimy sobie na jutro.
Рад знакомству. <laughs>
<laughs> Dojechaliśmy do Onut, nie, Onut.
Онут, Онут. Онут.
Onut. Do sieła Onut. Zaparkowaliśmy, przysiedliśmy i pijemy przepyszne lwowskie. Proszę, lwowskie. Dawaj.
Да.
Za wstrzeciu.
За встречу.
I za drużbu polską Ukrainę.
І за дружбу, да.
Za drużbu.
За дружбу.
Jest super. Niby pada deszcz, ale wybraliśmy się nad Dniestr. O, proszę Państwa, to jest właśnie rzeka Dniestr, która kilkaset kilometrów w tamtą stronę rozdziela Mołdawię z Naddniestrzem. Ale tutaj w Ukrainie po prostu sobie pięknie płynie. A wiecie, jaka jest woda w Dniestrze? Woda w Dniestrze jest cieplutka. Po prostu cieplutka. Okazuje się, że tutaj Dniestr nie dość, że jest płytki, to jeszcze jest na tyle czysty. Iwan złapał tutaj raka rękoma w środku nocy. <laughs> Więc super.
То вони коли зварять їх, тоді вони красні.
A ty warił jego.
Да.
I pokuszał.
Ну, конечно.
No to takiego raka można tutaj złapać. Jak się bardzo uprzecie. W Dniestrze.
Добрий день, тетя Миро.
Добрий день, ми годі пізнати боюся, що то йде.
А я де екскурсію провожу.
А тепер ви пізнали, хто ти.
Алло. Там пан з польську.
Dobry dzień.
О.
Очень приятно.
Сейчас ты увидишь, какое.
Ау!
Полюбуйся. Так увидишь.
Ничего себе!
Видите все? Вот это все, что я поймал.
А это что за рыба?
А что за рыба, как называется название? Дорогие друзья, чтобы вы знали, этот окунь.
To co? Będziemy to jeść na kolację?
No.
Ślimaka?
<laughs>
<laughs> Super. Najbardziej podoba mi się Ukraina jesienią. Kiedy jesienią wszystkie te drzewa pokrywają się złotymi liśćmi, nawet kiedy pada, kiedy jest to wszystko, to właśnie wtedy Ukraina jest po prostu przepiękna. Nie wiem czemu tak, ale pamiętam, do dziś mam w głowie, wracając z pierwszego długiego tripa, czyli z Mongolii, przyjechałem już pod koniec września, przekroczyłem rosyjsko-ukraińską granicę i gdzieś tam jest wieś Królewiec. I po prostu zaszedłem do tej wsi i zobaczyłem te wszystkie złote liście na drzewach, na klonach, na innych drzewach. Też padał deszcz i też była pogoda taka sobie, co nie zmienia faktu, że to wszystko tak mocno mnie złapało za serce, że jakoś do dziś ta romantyka właśnie jesieni tutaj bardzo mocno do mnie przemawia. Muszę jeszcze jedno dodać. W żadnym wypadku nie jestem jesieniarą ani jesieniarzem. W żadnym wypadku. Siedzenie przy kominku z książką to nie dla mnie. Wygląda na to, że to na tyle dzisiaj. Zostałem nakarmiony, jestem obżarty po uszy. I w sumie to tak, to na tyle dzisiaj. Idziemy się jeszcze kąpać do Dniestru, bo jest cieplutka woda. A na wsi jak to na wsi. Pobudka razem z kurami, z kogutami. Czyli super rano i jest super zimno. Rzeźko powinienem powiedzieć, nie zimno. Jest godzina, no teraz to już 6:10 czasu lokalnego, czyli 5:10 czasu polskiego. Co robić w takiej sytuacji, w jakiej ja na przykład się znalazłem teraz, czyli bycia <clears throat> w środku nigdzie Z raczej małymi szansami na złapanie stopa, no coś trzeba zrobić. Ja podjąłem na przykład decyzję, że sobie pójdę z buta do poprzedniej wsi, bo pamiętam, że była większa, był tam sklep i było tam skrzyżowanie, na którym moim zdaniem powinienem pojechać drugą drogą, mimo że mnie gospodarze wyrzucili tutaj i twierdzą, że tutaj jest to poprawna droga. To moim zdaniem jednak powinniśmy pojechać tą drugą. A już życie mnie nauczyło, że w mapach orientuję się lepiej i w terenie niż często lokalsi. Naprawdę. Ludzie wcale nie wiedzą, co gdzie jest i co jak działa, którędy gdzie dojechać. A mapa jest mapa i mapa prawdę ci powie. Więc sobie robię spacerek do poprzedniej wsi. Tam jest 5,5 kilometra. Więc takim tempem, jakie sobie narzuciłem, bo narzuciłem sobie tempo marszowe, to za godzinkę powinienem być. Mam nadzieję, że do tego czasu się już trochę ociepli. Dotarłem do wsi, nawet jest tu asfalt, więc cywilizacja, ale tylko na tym tutaj małym fragmencie w centrum, to tak można powiedzieć. Dowiedziałem się, gdzie muszę iść łapać stopa w kierunku promu. A, no to tutaj jeszcze protip dla was, podróżujących lub chcących podróżować. Jak kiedyś wylądujecie na jakiejś wsi na końcu świata i nie będziecie wiedzieli, gdzie co jest, i niezależnie czy to będzie wieś w Polsce, na Ukrainie, na Syberii, niezależnie gdzie naprawdę, no to najlepiej jest pójść do sklepu, coś kupić, cokolwiek. Ja na przykład kupiłem Coca-Colę półlitrową i zapytać się pani sprzedawczyni, gdzie jest coś. Pani sprzedawczyni i tak prawdopodobnie nie będzie wiedzieć, ale jest autorytetem w lokalnej społeczności zawsze, no bo w końcu daje na krechę, sprzedaje wódeczkę i piwo. Więc pani sprzedawczyni na pewno zaraz się kogoś zapyta i ci wszyscy przytłoczeni autorytetem pani sprzedawczyni udziela odpowiedzi jak najlepszej. No i tak w moim przypadku jest też, więc idę łapać stopa. No i tak to wygląda, moi drodzy. Stoję sobie we wsi, na rozwidleniu, przy kapliczce i czekam, aż coś będzie jechać w stronę promu, żeby mnie może wzięło. No ale oczywiście nic nie jedzie. Jak już poszło, to poszło. To znaczy nie mogę, z jednego samochodu wskakuję w drugi, bo mi nawzajem łapią tu stopy. I chyba złapałem stopa do promu.
Zapytałem się tutaj pana od promu, ile za tą przyjemność. Powiedział, że jak stopem jeżdżę, to stopem mogę promem. Więc wychodzi na to, że pierwszy raz w życiu złapałem właśnie stopa na prom. Super. A w ogóle Dniestr jest przepiękny i tutaj zbocza po obydwu stronach są przepiękne. Problem tylko taki, że nikt w moją stronę nie płynie na promie. <laughs> Nie jedzie samochód żaden w moją stronę, ale się tutaj dogadałem, że w takim razie będę sobie pływał promem w tej i we w te, aż ktoś będzie jechał. A jeśli zastanawiacie się, z czego jest zrobiony prom, to prom jest fragmentem radzieckiego mostu pontonowego. Jedno takie przęsło mostu, które zostało przerobione na prom. I sobie tutaj teraz przez Dniestr na nim można pływać.
Як водичка можна купатися? Більш-менш.
Że dojechałem już do asfaltu. Więc tutaj się chyba kończą takie stricte, stricte przygody, a zaczyna autostopowe zapierdzielanie po prostu, no. Autostopowa jazda na czas. Tarnopila, Lwów i granice. Mam kilkaset kilometrów chyba do granicy. Duża szansa, że zrobię to jeszcze dzisiaj, bo już będę coraz większymi drogami do coraz większych miast, a jak wiadomo, z mniejszych miast do większych łapie się łatwiej i szybciej niż z większych miast do wsi. Oczywiście to, że mam autostopowy highway, że tak powiem, nie oznacza, że nie zobaczymy jeszcze jakichś rzeczy po drodze. Na przykład możemy po drodze zobaczyć centrum małego miasteczka Borszczów. Takie typowe prowincjonalne ukraińskie miasteczko. To jest, co ważne, stoisko na głównym placu, gdzie sprzedają gorące jeszcze czebureki. Więc okazja, żeby zjeść trochę ukraińskiej kuchni. Czebureki są z różnym wsadem. Mięso, albo ziemniaki, albo kapusta. No tak naprawdę to takie trochę placko pierogi. To chyba jest robione z takiego samego ciasta jak nasze pierogi, tylko że nie gotowane, a smażone na głębokim oleju. Polecam każdemu, zwłaszcza że jest zazwyczaj bardzo tanie. To taki typowy street food. Kiedy myślisz, że zostało już proste stopowanie, tak naprawdę w kierunku domu, zawsze wyskakuje coś nadzwyczajnego, na przykład zamknięta droga i weź tu, człowieku, szukaj otwartej. To, co lubię na wschodzie, to poważne podejście do tematu dróg. Jak widzicie, tu jest droga nieutwardzona. No, niemniej nie przeszkadza to w postawieniu tego oto znaku, że z jednego pasa robią się dwa. Kurde no, bez znaku bym nie wiedział.
A to jest Ukraina, jaką zapamiętałem. Czyli dwupasmówka, proszę państwa. Szeroki asfalt, no highway po prostu. I pusto. Nikt nie jedzie. Taka była Ukraina w okolicach Doniecka. Taka jest Ukraina tutaj. I w ogóle to są ponad trzy pasy. Trzy pasy. Tu są trzy pasy. Po 2,5 godzinie udało mi się dotrzeć na trasę na Ternopil, wreszcie tą trasę, na którą chciałem dotrzeć od początku. Tylko niestety to właśnie ona też jest w remoncie i w tym momencie mam tutaj ogromny korek. Kurde, no przyznam wam szczerze, że chciałem we wrześniu wrócić jeszcze na Ukrainę, ale właśnie się dowiedziałem, że za 3 czy 4 dni Ukraina zamyka granice ze względu na znaczny wzrost zachorowań na koronawirusa. No ja w takim razie stąd uciekam, zresztą i tak uciekam. Zostawiłem za sobą Ternopil. Jestem na obwodnicy już na wylotówce stricte na Lwów. No i na Lwów będę zaraz łapać. Patrzcie, typ zasnął za kierownicą. Typ się za kierownicą. Jezus Maria. Co za opcja w ogóle, typ tutaj i wyjeżdża teraz stąd. Co za opcja. <laughs> Co za hardcore. Uważajcie, nie jeździcie z nim stopem. Na tę rejestrację popatrzcie. Co za słaba opcja. Ja naprawdę sądziłem, że ten ostatni odcinek ze stopowania po Ukrainie to będzie najnudniejszy i taki najbardziej nijaki. A tutaj co się dzieje? Albo jakiś prom i rozpierdziel, albo typ w ogóle zasypia za kierownicą i prawie mnie z plecakiem rozjeżdża. No po prostu hardcore, czyli warto mieć cały czas włączony aparat. No dobra, to zaraz wymieniam kartę, bo na sam ten jeden odcinek już zapchałem 64 gigabajty. Już mi się kończą karty pamięci. Lol. Nieźle, jedziemy.
Привет с Украины.
O, dojechaliśmy do Lwowa.
Давай, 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 давай.
<laughs>
Окей, все.
I idę coś zjeść, a potem się chyba będę kierował już powoli za Lwów. Jako że to mój prawdopodobnie ostatni dzień tutaj na wschodzie, na Ukrainie, to pozwoliłem sobie na trochę rozpusty i poszedłem do przydrożnego baru kafe, polecanego mi przez kierowcę ciężarówki, aby zjeść prawdziwe wschodnie jedzonko, którym wam się pochwalę. Co prawda jest średnio ukraińskie, bardziej rosyjskie, Ale i tak je kocham. Tak więc proszę bardzo, mamy tutaj soliankę z chlebem i oczywiście wspaniałe pielmieni ze śmietaną. A, no i nie zapominajmy o kompocie. Solianka jest czymś między ogórkową a rosołem z obowiązkowymi oliwkami i plastrem cytryny. Jest taka kwaśno-tłusta. Dobra, konkretna zupa, polecam, bardzo ją lubię. Powiem wam coś trochę w tajemnicy, ale od serca. Nie lubię Lwowa. Naprawdę, jest bardzo wiele miast, które kocham całym sercem. Bardzo wiele miast, które bardzo, bardzo, bardzo lubię, ale jakoś tak Lwów mi nie podchodzi. Może to ze względu na nigdy nie kończące się korki, może ze względu na wąskie uliczki, może na zatrzęsienie turystów, a może po prostu nigdy nie trafiłem na jakąś spoko ekipę, z którą mógłbym tak nieoficjalnie, nie jak turysta połazić po mieście. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Lecimy na wylotówkę. Za to muszę wam powiedzieć, że jest jedna rzecz, którą w Lwowie, a właściwie w przedmieściach Lwowa, lubię. Jest tym nic innego, tylko sklep Metro, Mietro, ale jak nasze cash and carry. Za każdym razem, kiedy wracam tym przejściem pieszym Medyka, to tutaj w Metro robię takie w miarę duże zakupy, no duże, duże jak duże, bo takie duże, co mi wejdą do plecaka, czyli wcale nie takie ogromne, żebym nie umarł. Zaopatrując się tutaj we wszystkie dobre wschodnie rzeczy, których w Polsce w sprzedaży nie ma. A i to nie jest odcinek sponsorowany przez Metro w żadnym wypadku. Chciałbym, żeby mnie sponsorowali, ale nie, po prostu u nich zostawiam hajs każdorazowo. To jest ogromny hipermarket, w którym jest wszystko. Szkoda, że jest po zmroku, bo nie za bardzo wiem, co zrobić z życiem. Ale zaraz będę szedł na granicę jechał, a bo właśnie kolejna zaleta tego sklepu jest taka, że idealnie po drugiej stronie ulicy tamtej jest dworzec marszrutek, który jeżdżą na granicę. Więc zostawiłem sobie 100 hrywien, za które kupię bilet na granicę i jadę na granicę i nie wiem, czy dzisiaj ją będę przechodził, czy jutro. Nie mam pomysłu na życie, zobaczy się. Okazało się, że marszrutek na granicę ze względu na koronawirusa nie ma. W związku z tym złapałem jakąkolwiek marszrutkę, która jechała z grubsza w moim kierunku. Niestety w międzyczasie rozpętała się jeszcze ogromna burza. Jak się okazało, to nie był koniec przygód tej nocy. Ale to już historia na inną opowieść. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić komentarz i do zobaczenia następnym razem. Yo!